Hello, Bodzio.
Hello.
Gdzie ty żeś tak biegał? W maratonie jakimś brałeś udział?
Tak. Biegałem, jo. Muszę sobie ryj wytrzeć.
Nie ryj.
Byłem w saunie jakby co.
No, tak wychodzi na to, że chyba ja. Widzisz, jak się prześcieradło przydaje? Do wszystkiego. Co tak żeś targał tu?
Nic nie targałem, tylko tempo narzuciłem i jest tempo narzucone.
No tempo. Cię tutaj przewalę. Masz tak poustawione takie zasieki, żeby...
No musisz sobie przyjść tutaj producenta zaprosić filmowego, niech ci te zasieki usunie.
No co, doszłeś tutaj do tych...
Nie, koła pozrzucałem.
No. I co teraz?
Będę walce wyciągał. Walce dolne dwa.
Mhm.
Pozostałe łożyska są wymienione, już mówiłem w poprzednim filmie, czy jakimś tam. Tam to jest nowe. Kiedyś. Ale na wałkach jeszcze jest 4 łożyska do Tak, z tyłu.
To gdzie to tam dalej? Tutaj. To, o to chodzi.
Tak. No i ta zębatka, jak już mówiłem.
O. Coś tam będzie widać? Coś tam widać.
Sobie wyciągnąłem koła, te czopy i żeby dojście było, nie? Zaraz tu trzeba będzie oczyścić przed składaniem i podkładem walnąć, bo to było skręcone i bez malowania potem dopiero było malowane, co widać chyba, nie? Czy nie widać?
Ktoś jak dojrzy, to będzie widział, a jak ktoś...
Nie, ale czy ty widzisz?
No ja widzę.
No.
No widzę, przecież tam jest farba, tu jest...
Tu nic nie ma, goły metal.
No.
A koła te czopy były mocno, nie, nic się nie ruszało, nie?
Rec taka.
Te otwory są tak spasowane, że hej.
No, że hej, no to dobrze.
No.
Jak hej.
Szczypy marzy, kiedy sobie marzy.
Co? Ty śpiewasz?
<laughs> Szczypy.
Szczypy.
Tak. Muszę iść po gruchotka.
Szczypy. A o gruchotce co zaśpiewasz?
O gruchotce?
Mhm.
Nie wiem.
Tu wam trochę pokażę, co Bodzio wczoraj pukał. O, i wypukał. Tu ma pospawane. Ładnie masz pospawane. Nie masz co się... Co ty się krzywisz? Nic nie masz do krzywienia się. Takie spawy to niektórzy by mogli się nauczyć od ciebie spawać i zazdrościć ci.
Ale nie będę tu dywagował na te tematy, bo wiecie, jak jest. Gryźli pazury. Tutaj nie chcę mnie się tu nic stawiać pod TT. Rzucam na ten brud.
Przecież tutaj nie jest brud.
Jak nie, o.
No to ty masz chyba brudniejsze palce niż ta podłoga.
Niż ty?
Gdzie teraz szczypy położyłem, o.
A już ci dam, to na opon.
Przez te tutaj stresy mnie tutaj wystresowane są szczypy. O kurde.
No, ho, ho, tak, tak. Tak szczypami się robi.
Się są wygięte, nie wiem, czy ja tymi zrobię. Polkę? Wątpię. To jest wszystko takie miękkie, że szok.
Mam.
No, nadzieję.
O.
Pierścienie to tutaj jest. Wszystko trzymać, nie?
No. Tak. Będę musiał... Nie, myślałem, że ściągać będę musiał użyć.
O! Rękojeścią żeś zrobił.
Tak.
O. Będę musiał potem gdzie indziej, jak zrobię je tylny, to do przedniego te podpórki gdzie indziej wywalić, bo mnie nie spadnie na dół. Jeszcze siłownik wyciągnąć. To się ściąga, a tamten do tyłu, nie? I tak to jest tu.
No co, jak już rozłożone masz, to robisz to, tak? Czy to już było też wybite?
Na tamtym łożisku ten tylny wałek, ale obydwa, jak już jest tyle wywalone, to jedziemy i będzie cała presa wyremontowana, na następne ile lat?
Aha, jeden był tylko, tak?
No, łańcuchy były i tu łożyska. I podbieracz był wcześniej. Gdzie to jest data produkcji? Muszę iść zobaczyć. I tak idę na drugą stronę. Więc chyba 2004 produkcja. Ja. 2004.
Teraz muszę łańcuch ściągnąć. Itd. Itp.
No to ja ci tutaj przeszkadzam.
No widzisz.
Gdzie ja mam się schować? W prasę. Ale co patrzyłeś 2004 rok produkcji tej prasy?
Mhm. No to będzie zrobiona, to następne lata będzie ciągnąć.
Myślałam, że ona starsza jest.
Nie. W 13 była kupowana, miała 9 lat.
No.
Znaczy się w koniec 12.
No ja.
W zimie było kupione. W starym roku jeszcze, 12.
2004. O. Spadło ci to. To żeś odkręcał, tak? Teraz?
Napinać.
To jest taki napinacz, pokaż to tutaj.
No nie będę sprężyny tutaj rozciągał.
Sobie mogę to odkręcić.
Ale żeś pokazał. To ty normalnie już prawie masz ją na czynniki pierwsze rozłożone.
Prawie.
No prawie.
Jak masakra. Bardzo dobrze.
No nie mówię masakra.
A myślałem.
Tylko mówię prawie, że masz ją na czynniki pierwsze rozłożoną.
Dobra, 17.
Gruchotkę nie położywszy komu.
Co?
Tutaj.
Ja?
Mhm, jedna tutaj jest.
Gruchotka do nasadków jest?
Tak. To ty byś beze mnie zrobił, chłopie.
Nic.
Gdzie mnie tu nie było, jak to rozkręcałem?
Nie było, ale widzisz, jak ja widzę. Oko jastrzębia.
Widzisz ty to, no widzisz? Widzę, ja widzę. A, no to widzisz. Tu już prawie się zerwało, o. A co to tu jest w ogóle?
Mhm.
8, 8.
8, 8? I taka była twarda i nie tego?
Nie, no tłucze nie było dokręcone pewnie. Wali, wali. I tak jest.
Tam, tam. O, widziałeś?
Widzę.
No. No w to miejsce tam, to widzisz, to jest to wszystko na zawołanie, to leci jak tam, gdzie ma.
Teraz.
No fest odleciało, nie?
Zesujnęło się ze skrzypiec i odleciało.
19. Zaraz się poocenia łańcuchy. Żeby nie było.
Oceniajcie, oceniajcie.
O, to jeszcze są oryginalne. Ten jest nowy.
To nie znowu.
Ten i ten. Ale to już kiedyś, nie teraz.
A tu jest zapinka. Tak to tego nie zdejmę pewnie. Mnie ma? Czy z drugiej strony ktoś? Tu jest, o.
Z drugiej strony?
Tak.
O, jeny. Ale jest dojście?
Jest. Tylko muszę sobie bikomerki przynieść. Bo tu jest inszość na drut. Listonosz.
No to nie wypadło. Na jednym był drucik, a otworze, a na drugim nie był.
No już, jak ma się trzymać, to się trzyma, a jak ma puścić, to puści.
Czy jedno wyciągnęłem, a czy to drugie wyciągnę?
Tego nie wie nikt. Może tak. Już zużyta ta spinka pewnie będzie podrobiona w środku. Może być problematiko, kurde.
Niżej. Niżej to może wyjdzie jedna strona chociaż. Gdzie ty jesteś? Może chociaż jedna strona by wyszła. Albo i nie.
Nie chcę tak wyjść, widzisz. To by się jeszcze trzymało, bo to nie wychodzi.
Już to nie jest łańcuch do krowy, to też ma jakieś prowadzenia swoje, nie? O.
No i masz.
O. Nie wiem, nie.
To jest fabrycznie, o, po farbie widać. Ile ma lat?
No 2004 mówiłeś.
19. O. Tu chyba bez ściągacza się.
Nie obejdzie, tak?
I teraz ściągacz szukać, nie?
Nie, no mam. Ułożone, ja nie muszę nic szukać.
Tylko przynieść muszę.
Mhm. Takie coś to jest.
Tak.
Co ci zrobiłam?
No i masz ściągacz.
Masz.
Masz nawet klucz, tak?
Masz.
No a przeze mnie żeś nie miał tego klucza. No i tak to jest z tobą, wiesz? Ja nie wiem, co ja ci robię tutaj.
To jest to jeszcze tu.
Tutaj na to pierwsze, czy to na to drugie tam dalej?
Na drugie nie załapię, bo będzie pierwsze blokować i się tyle nie zsunie, żebym na drugie założył.
Przedobrzyłem trochę chyba.
Teraz kręć.
Weź.
Tu rękę, jak już jesteś, nie będę sam tu.
Co, teraz ja mam tutaj...
No dobra, nie to nie.
Kurde, teraz ja mam tutaj to zdjąć, no widzicie?
Na filmach zarabiasz, a nie chcesz przytrzymać.
No daj!
Nie ma.
Żebyś nie gadał.
Łaski B. Nie, no bo tam jakiś...
Rób!
No, ci tak tego nie utrzymała, bo ty ten latasz tym.
Każdy święty ma swoje wykręty, o.
No może mam, ale wiesz jak to jest. Chciałabym ci pomóc, ale nieraz to nie idzie.
Łe, tam bym szarpnął, to pewnie bym to ściągnął.
O.
Więcej było kręcenia tego klucza.
Tu kombajnie sprzęgło zgniło, a tutaj...
Ale jaja.
Tego ja nie smaruję, to Michał smaruje. Tu jest podkładka jakaś nie.
No ale chyba dobrze smar, nie smar.
No. Za dużo. Paluch by włożył, to by <laughs> wiedział. No ale to nic, lepiej więcej jak za mało.
Tyle kręcenia klucza, odkręcania, żeby go rozciągnąć.
No dobra, nie przedrzeźniaj starczy, że ten.
Że inni to będą przedrzeźniać.
Tak.
Je chłopy.
Propagandziści. Będą mnie przedrzeźniać. Teraz co ja tu muszę mieć? 19.